Wczoraj do mnie trafiła ta cała afera Pandora Gate, która gdzieś tam wybuchła w internecie i przeniosła się do polityki. I oczywiście ja wierzę w różne przypadki, ale w ten przypadek nie wierzę. Jakoś trudno mi uwierzyć w to, że ta afera wybuchła przypadkowo kilka dni przed samymi wyborami. No i oczywiście afera ma potencjał do tego, żeby przykryć to, co dzieje się w kraju i za granicą. Ma potencjał do tego, żeby ludzie się zajęli komentowaniem i analizowaniem tego, co tam się wydarzyło w tej aferze, a nie będą się zajmowali politykami i tym, co oni odpierniczają. I myślę, że tu jest pies pogrzebany. Widzę, że wzbudzili się najwięksi gracze na rynku politycznym. Już tam widzę, pan Morawiecki komentuje, pan Kamiński się udziela, pan Ziobro już tam wygraża. Także sprawa jest rozwojowa i tak sobie myślę, że właśnie po to została rozdmuchana w tej chwili, żeby publika się tym zajęła, a nie zajmowała się politykami. I tak obserwuję sobie media i z prawa, i z lewa i dochodzę do wniosku takiego, że wszystkim jest to na rękę, bo jest okazja do tego, żeby przyłożyć i PiS-owi, i żeby PiS mógł się troszkę podlansować na tej aferze. Tutaj panowie pokażą, jacy oni są zdecydowani i nieugięci w walce z przestępcami internetowymi. No może niekoniecznie internetowymi, ale z przestępcami generalnie w ogóle. Czytam tutaj jakąś ukraińską gazetę po polsku i tutaj już jadą do Morawieckiego, że zaniedbał Morawiecki edukację seksualną i przestał finansować telefon zaufania i dzięki temu te dziewczyny musiały iść do pana Wardęgi zamiast zadzwonić na telefon zaufania. No, jest to jakiś sposób myślenia. Nie wiadomo, na ile to jest rzeczywista afera, a na ile jest to, powiedzmy, sposób na podbicie zasięgów i klikalności tych wszystkich ludzi związanych z tą aferą. No to jest ewidentnie sprawa dla policji, natomiast niekoniecznie dla polityków. I tutaj życzyłbym sobie, żeby policja się tym zajęła, ale niekoniecznie wrzucając to na świecznik, żeby wszyscy się tym mogli ekscytować, ponieważ to podnosi oglądalność tym ludziom, którzy są w tą aferę zaangażowani. Moim zdaniem takie rzeczy powinny być wyjaśniane dyskretnie, tak żeby przy okazji nie robić ludziom krzywdy, bo tak na pierwszy rzut oka to nie wiadomo, ile w tym jest prawdy, a ile jest nieprawdy. Tak to ujmijmy. A już naprawdę, naprawdę nie wierzę w to, że to szambo wybiło przypadkowo tuż przed samymi wyborami. W to nie uwierzę. No i jako że ja nie zajmuję się takimi rzeczami, to nie będę tego analizował i komentował. Tak tylko tu wspominam niejako nawet na marginesie. Tylko po to, żeby uzmysłowić, że tutaj w tym patokraju wszystko może się stać polityczne. Tymczasem afera podkarpacka ma się dobrze. Nic tam nie zostało wyjaśnione i nic nie zostało wyświetlone. Pomimo tego, że ciężar gatunkowy jest podobny, a być może nawet większy. Z tego względu, że afera podkarpacka może mieć przełożenie na sytuację międzynarodową. No ale tutaj, jak wiadomo, nie można tego wyjaśnić i wyświetlić, no bo nie można, bo się nie da. No i objawia się taka zadziwiająca zdolność polityków i no, tych, co mają do dyspozycji aparat państwowy, zwłaszcza służby specjalne, do kierowania uwagi w pożądaną stronę. No to właśnie to jest wypisz, wymaluj ta sytuacja. Teraz do wyborów ludzie zamiast zajmować się partiami politycznymi, programami, politykami, prześwietlaniem tych polityków, analizowaniem programów, których zresztą jak na lekarstwo jest tutaj.
No to ludzie zamiast zajmować się tym, no to będą się zajmować aferą jakichś youtuberków. No ale zostawmy tą sytuację i zajmijmy się może czymś poważniejszym, a mianowicie zajmijmy się uczciwością podczas tych nadchodzących wyborów. I tutaj skorzystamy z takiego dobrodziejstwa, jakim jest Państwowa Komisja Wyborcza, która była łaskawa tutaj na tych listach wyborczych umieścić kilka ugrupowań politycznych biorących udział w tych wyborach, ale nie do końca mi się wydaje, że to uczciwy sposób na ich zamieszczanie na listach. I już mówię, o co mnie się rozchodzi. W spisie komitetów wyborczych mamy wypisane wszystkie komitety wyborcze, jakie biorą udział w tych wyborach do Sejmu i Senatu. Jest tych komitetów sporo, nie będę tego liczył, w każdym razie jest ta lista dość obszerna. I tutaj w każdej obwodowej komisji wyborczej są listy, na których są nazwiska. I te listy są opatrzone nazwą komitetu. I teraz przyglądnijmy się, tutaj mamy obwodowa komisja wyborcza numer 5 w okręgu 33 do Sejmu i 81 do Senatu. Jest to lista w miejscowości Tempoczów Rędziny w Skalbmierzu. No i tutaj nic takiego się nie dzieje. Lista numer 1, bezpartyjni, samorządowcy. Trzecia Droga, proszę bardzo. Nowa Lewica, Prawo i Sprawiedliwość, Konfederacja Wolność i Niepodległość, Koalicja Obywatelska, Polska jest jedna, Polska Liberalna, strajk przedsiębiorców i coś takiego KWWRDIP. Cóż to takiego jest? KW Normalny Kraj i koniec tej listy. Widocznie pozostali nie zarejestrowali się albo z jakiś nie wystawili list, czy tam z innych przyczyn ich tu nie ma. Ci ludzie w tej obwodowej komisji wyborczej mają możliwość oddania głosu tylko na te listy. No ale wróćmy tutaj do tego KWWRDIP, bo wszystkie pozostałe komitety mają nazwy rozwinięte, czyli mają nazwy w całości, a ten komitet jest napisany tylko skrótem. Czy to rzutuje na jakąś uczciwość wyborów? I tak jest, proszę Państwa, we wszystkich obwodowych komisjach wyborczych, w których Ruch Dobrobytu i Pokoju zarejestrował swoje listy i wystawił kandydatów. No bardzo mnie zastanawia, dlaczego ten skrót nie został rozwinięty na tych listach. Nie można powiedzieć, że chodzi o długość tego napisu, ponieważ KWWRDIP miałoby 28 liter, natomiast Konfederacja Wolność i Niepodległość ma tych liter 39. Więc nie chodzi o długość tekstu. Więc o co chodzi? Czemu ten skrót nie został rozwinięty? No moim zdaniem ma to duży wpływ na to, jak ludzie będą przeglądać te listy i czytać to, co tam jest napisane, bo taki skrót niekoniecznie musi coś komuś powiedzieć. Gdyby człowiek przeczytał Ruch Dobrobytu i Pokoju, czy KWW Ruchu Dobrobytu i Pokoju, coś by mu to może powiedziało, natomiast RDIP niekoniecznie. Więc spróbujemy dodzwonić się do Państwowej Komisji Wyborczej i spróbujemy dopytać, o co tam właściwie chodzi.
Dodzwoniłeś się do Krajowego Biura Wyborczego. Uprzejmie informujemy, że wszystkie rozmowy są rejestrowane.
Rzecznik Państwowej Komisji Wyborczej stwierdził, że Być może to właśnie na życzenie samego zainteresowanego na tych listach się pojawił napis RDIP. Spróbujemy sprawdzić to u źródła. To zadzwońmy do pana Macieja Maciaka, który rejestrował te listy i być może on nam odpowie na pytanie, dlaczego Ruch Dobrobytu i Pokoju jako jedyny na listach znajduje się napisany skrótem. Panie Macieju, chciałem zapytać o taką sprawę. Znalazłem wasze listy w obwodowych komisjach wyborczych i tam jest taka sytuacja, że wszystkie komitety mają nazwy opisane pełnymi słowami, natomiast wasz komitet jest opisany tylko skrótem. I teraz pytanie, czy to jest za waszą jakąś inicjatywą?
Absolutnie nie, no co pan.
Bo dzwoniłem do rzecznika Państwowej Komisji Wyborczej i on stwierdził, że być może komitet właśnie tak sobie zażyczył.
Nie, nie, nie być może. Tam była na formularzu rubryka nazwa komitetu, no więc Komitet Wyborczy Wyborców Ruchu Dobrobytu i Pokoju, wpisałem w te kratki.
Tak?
I druga rubryka była nazwa skrócona. Nie wiem, po cholerę to jest, ale nazwa skrócona. I chciałem wpisać, bo nie chciałem błędu popełnić, żeby nie przedłużać procedury rejestrowania, chciałem wpisać KWW Ruchu Dobrobytu i Pokoju. Pani urzędnik i pan urzędnik razem stwierdzili, że tak być nie może, że skrót to skrót i żebym wpisał KWW rdip. To też wpisałem. To jest koniec historii.
No ale teraz widzi pan, że nie wiem, czy pan to zauważył, że na każdej liście, to prawdopodobnie na takiej, które dostaną wyborcy, będziecie jako jedyni skrótem napisani, który właściwie jak ktoś nie wie, to nic nie mówi.
No, wie pan, <clears throat> przecież urzędnicy Państwowej Komisji Wyborczej odbierali te formularze, tak?
No tak.
Była pełna nazwa i nazwa skrócona. Rozumie pan? Pełna nazwa i nazwa skrócona.
No rozumiem, rozumiem. Mhm. I teraz wszyscy się posługują jakby pełną nazwą, a wasz komitet się posługuje nazwą skróconą. Rozumiem.
<clears throat> Nie, nie. Oni się posługują nazwą naszego komitetu.
Oni.
Nasz komitet posługuje się nazwą pełną. Do tego dodajemy, bo były takie głosy, że może się to takim numerem skończyć, do tego jeszcze propagujemy KWW RDIP.
Mhm.
No proszę pana, no, to, że jesteśmy szykanowani, to jest od samego początku, tak? Od momentu rejestracji komitetu. Awaria systemu informatycznego.
No właśnie, jeszcze z tą awarią. Jak pan mi trochę tak rozjaśnił sytuację, jak to było z tą awarią? I jak w ogóle się sprawa skończyła? Bo z tego, co kojarzę, to To mieliście składać jakiś tam protest w związku z tym, skargę, tak?
Skargę, tak. No, złożyliśmy tę skargę.
To do sądu, rozumiem.
14 września dowiedzieliśmy się, że skarga jeszcze nie ma nadanego numeru. 15 września dowiedzieliśmy się, że jeszcze skarga nie ma nadanego numeru. Po czym, gdy upłynął już maksymalny termin, dowiedzieliśmy się, że nasza skarga była odrzucona 13. No to takie, wie pan, dziwne rzeczy się dzieją, no. Non stop, non stop.
Taka bez numeru została odrzucona, tak?
No na to wygląda.
No i jak można było przypuszczać, tutaj system chwyta się różnych sztuczek, aby nie dopuścić niezależnych ludzi do wyborów, do tego, żeby zostali wybrani. I to też pokazuje, jaki jest poziom tej niby demokracji w Polsce, bo ja już od dłuższego czasu uważam, że ta niby demokracja to jest tylko fasada dla spółki z ograniczoną odpowiedzialnością zarządzającej tym krajem, która za swoich przedstawicieli ma tutaj ustanowionych ludzi z tych partii mainstreamowych. I oni będą bronić rękami i nogami tego ustanowionego porządku. Jak usłyszeliśmy, to nie jest pierwszy raz, jak Ruch Dobrobytu i Pokoju jest szykanowany, czy też wręcz utrudnia mu się działania wyborcze. Na portalu Włocławek mamy informację, że padły serwery. Padły serwery Ministerstwa Cyfryzacji i Ruch Dobrobytu i Pokoju nie mógł złożyć list poparcia i zarejestrować swojego komitetu. Cała sytuacja miała miejsce 11 sierpnia 2023 roku. Jak dowiadujemy się z portalu Włocławek, w godzinach porannych pod Stadionem Narodowym w Warszawie zebrali się sympatycy i działacze Ruchu Dobrobytu i Pokoju. Przywieźli ze sobą listy poparcia z podpisami w celu zarejestrowania swojego komitetu. I tak się złożyło, że awaria systemu uniemożliwiła im zarejestrowanie tego komitetu.
Ta przerwa w działaniu serwerów Ministerstwa Cyfryzacji trwała do poniedziałku, co ewidentnie przełożyło się na liczbę zbieranych podpisów, ponieważ komitet miał o te 4 dni krótszy czas na zebranie potrzebnych podpisów. I tak właśnie zabetonowany system wyborczy działa albo nie działa. To pokazuje, jaki mamy stan tej niby demokracji. Demokracja jest wtedy, kiedy trzeba wybierać między tymi głównymi partiami, które tutaj sobie uzurpują prawo do rządzenia. Tymczasem jak się pojawia jakiś nowy twór polityczny, no to jeżeli nie zblatuje się z tymi rządzącymi ugrupowaniami, to się robi właśnie takie rzeczy. Albo się zaciemnia sytuację na listach, albo się utrudnia na różne sposoby działanie takiego komitetu. I to niby nie jest nic nowego, ale tutaj na tym przykładzie możecie to zobaczyć czarno na białym. I z tym zostawiam Was do następnego razu. Do zobaczenia.